Nie wiem, co idzie nie tak. W porządku, spróbujmy jeszcze raz.
Przerwa, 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 Rosie. Aż.
Tak.
Bo wiesz, jako młody magik zgłębiałem tajniki hipnozy. Dzięki mnie pozbędziesz się każdego złego nawyku.
Poszliśmy razem na boisko do softballa. Sprawdzałeś wszystkich i wybrałeś najlepszego miotacza. Zakradłeś się na tyły włoskiej knajpy, wlazłeś do śmietnika i zgarnąłeś zgniłe pomidory. Potem patrzyłeś, jak rzucam je prosto w twarz. I znowu, i znowu, i znowu, i znowu. A teraz mówisz, że mi pomożesz?
No pewnie. Gdybym powiedział to wcześniej, nie zobaczyłbym, jak dostajesz zgniłymi pomidorami. W porządku. Siadaj sobie. Dobra, teraz wszyscy odwróćcie się, żebym was nie zahipnotyzował. Nie ty, Aż.
A tak.
Odpręż się. Zrelaksuj się i poczuj, jak wszystkie twoje zmartwienia odchodzą jak śnieg w czasie roztopu.
Śnieg w czasie roztopu.
Słuchaj, co do ciebie mówię. Teraz. Aż w ogóle nie będziesz mógł mrugnąć, jak usłyszysz słowo...
Derek! Czekaj. Aż jest teraz zahipnotyzowany i zrobi wszystko, co każesz? Super! Każ mu zrobić coś głupiego. Na przykład wmów mu, że jego kości są zrobione z galarety. Dobra?
<clears throat> Aż. Kiedy usłyszysz, jak mówię słowo jabłko, będziesz myślał, że twoje kości są zrobione z galarety. Już za chwilę wybudzę cię z transu. 3, 2, 1.
Podziałało?
Jeszcze nie wiem. Możesz mi podać to jabłko?